Cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Pocket Edition. Jej, super, nie? Super. <laughs> Yy, tak, to tak, zmieniam na pierwszą osobę i już wam mówię, co zmieniłem. Po pierwsze, dodałem, nie wiem, czy ta skrzynka to była, teraz nie pamiętam, bo robiłem to poza odcinkiem. Chyba tutaj jej nie było. No nie było. Dobra. Dodałem łóżko, żeby móc się wyspać, bo upolowałem. Upolowałem owce. To było ciężkie. Całą noc ją szukałem. Ale jakoś przetrwałem. E, tak. E, tam dalej, za tą ścianą, ma, mam zamiar zrobić jakiś tunel, żeby kopać węgiel, żelazo, takie inne typu rzeczy, jakąś kopalnię po prostu, tak powiedzmy. Czemu mi się guzik jakoś zacisnął? What się stało się? Nice cock, man. Proszę nie niszczyć dirta, bo ja sobie skakuję i tak. Za bardzo nie wiem, co w tym odcinku zrobić, ale... Ym... Już w sumie wiem, już w sumie wiem. Mam kill off, mam kill off. No to wiemy, co robimy, nie? Specjalnie zamilkłem. Hmm. Gdyby jeszcze ten głos działał normalnie, to by było wszystko spoko, ale oczywiście. Albo z Minecraftem, albo z moim telefonem zawsze coś musi być źle. No, trochę mi tu brakuje pochodni. Noż cholera. Jedna. Dobra. Pyk. Ładnie? Ładnie oświetliło, dobra. Lecimy dalej. I w tym momencie zaczniemy schodzić. No jasna. Eee, to nie tak miało wyglądać. W takim razie... Mm, zrobimy tak. I tutaj skręcimy. Po czym będziemy kopać w dół. E, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, Boże. Wykopać tak. I teraz tutaj.
Tak, o to chodziło. Tak jak kiedyś hasło było z, pol z Postala, jak była spolszczona wersja. O, o to chodziło. Uwielbiłem ten tekst, jak ten grałem kiedyś. Dobra, w sumie brakuje tu pochodni. To ja bym musiał coś zrobić. Musiałbym sobie wytworzyć te pochodnie. Tak więc pyk. Eee, nie wiem. Nie wiem czasami craftować rzeczy. Jestem taki głupi. Dobra. Pochodnie postawimy tutaj. Bo tu się zaczyna robić ciemno. Dobra. Jeszcze tak. Teraz jeszcze jedno. Jeszcze jedna kratka. I teraz zaczniemy kopać w tą ścianę, żeby po prostu wyglądało to jakoś. Może coś znaleziemy w tej skale. Skale? Nie skale. Górze. Bo jestem na górze tak bardziej. Po górku, cokolwiek. Gdzieś tam jestem. <laughs> Na razie sam kobel leci, to jest smutne aż. <sighs> Na razie to niezła z tego jest ten. Mm, kopalnia kobla. Oj, bym podkopał pod sobą, by było śmiechu. Nagrywa Minecrafta, nie wie jak cokolwiek grać. I tak jestem tego przykładem. Potrafię szybko stworzyć niektóre rzeczy, ale tak ogarniać Minecrafta, do czego służą niektóre rzeczy, to nie. Tego to już nie ogarniam. Kurde, znajdę coś tutaj. Czy kopię w nicość, po prostu. Wait. Dobra. Tutaj zrobimy taką dziurkę. I postawimy tutaj pochodnie. Ładnie, ładnie, ładnie po prostu. A nie, zaraz mi się kilo skończy. A patyków nie mam. No, ale miałem tam pięć drewna. Miałem aksika. Więc żaden problem. I se zrobię drugiego kamiennego i tym bardziej będzie spoko, bo kamienny to jest taki akurat, żeby było fajnie.
Eee, hmm, zaczęło się robić ciemno znowu. Dobra. Idę sobie zrobić kilof. Za czasu. I schody mogę z kobla zrobić. Będzie się łatwiej chodziło. Tak jak tu. Tylko że schody, schody, a nie, że kostka. Po prostu. Tak. Drewno. To jest. siedemnaście mogę zrobić. siedemnaście, dobra. siedemnaście schodków. Spoko. Czas pora dnia. Samo południe. Dobra, idziemy trochę drewna sobie nazbierać. Bo drewno jest potrzebne. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, ale bez drewna nie ma życia. Drewno jest surowcem yy, nadnaturalnym. <laughs> Jej, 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 jej. Dobra, dwanaście takich to mi styknie. Albo jeszcze. A, jeszcze jedno drzewko, takie mało golimy. O tak, czasami Minecraft ma ściny, czego nawet doświadczamy na komputerach. Czasami to nie przez urządzenie. Bo urządzenie nie mam spoko. Z tego co pamiętam, to są cztery giga ramy. W sumie nie pamiętam dokładnych tych, więc wolę się nie odzywać. <laughs> Dobra, co to odkładamy? Odkładamy to, odkładamy to. Co jeszcze możemy odłożyć? To, bo to się nie przyda. Tylko. Dobra. Jest. I w sumie to teraz możemy odłożyć. I co, idziemy dalej kopać, nie? Nie mam jedzenia? <gasps> O nie, nie mam jedzenia. E, dobra, to walę to. Idę szukać jedzenia w takim razie jednak. Aaaa, uciekam. O, jabłko. Dobra. <laughs> Znalazłem część pożywienia dobrego. Jabłkiem się za bardzo nie najem. Ale jakoś coś tam może jednak. Dobra, szukamy jakichś krów, świń. Świnki, krówki, mumu. Chrum, chrum. O, kurczak. Gdzieś jest tu kurczak. No, czemu mi autojump czasami nie działa? Na telefonach jednak to jest poręczny ten autojump. Kurczaczek, cześć. Uuu. Nie chce mi się niszczyć tych roślin. Roślin, Boże, drzewa. Tylko abym teraz nie zapomniałem, gdzie jest mój dom, nie? Bo to będzie jakaś lipa. Straszna. Dobra, mamy coś tam. Chyba nie. A jak widać czasami jak patrzę w dół, to chodzi płynnie. Ale jak się obracam w teren, to jednak laguje. Nie wiem czemu. Kiedyś uciągała normalnie, ale teraz jakoś coś dziwnie. Może przez to, że nagrywam w tym momencie się tak dzieje. Coś gdzieś jest, jakaś owca chyba. Bo słyszę nie tylko swoje kroki. Wow. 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 Nice, nice. Udamy się tam kiedyś. Udamy się tam. Nie wiem, czy na odcinku, czy nie, ale udamy się. Tak, nie spadamy jeszcze z krawędzi. Spoko. Już myślałem, że spadam z krawędzi. Się bałem tam stanąć, tak całkowicie wsunąć. Szczerze, no ej, tu, je, tu jedzenia nie ma chodzącego. Żywego. Dobra, sprawdzamy, czy tam gdzieś w oddali nie ma czasem. Ale duże drzewo. O, nice. Nice, nice. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Ej, nie ma. Ale żem sem wybrał miejsce do zamieszkania. O, powalone drzewo. No, super. Gdzieś, gdzie nie ma żadnych zwierząt, żeby przeżyć. No i wróciłem. Z... No, super. Dobra.
Ho! Czemu mi nie skoczył? A teraz to w czas. No to gra skacze za w czas sama. Co tu się dzieje? Dobra. Tu, dobra, jest nowy biom. Wcale tego nie widać po trawie. Dobra. Nie, tam. Wow, nice, nice. Tu jest. Tylko nie ma zasranych zwierząt. Ja się pytam, dlaczego? Powinny być. A ich nie ma. Nie, nie róbcie mi tego. Nie rób mi tego, gro. Ja chcę przeżyć. Nie chcę umrzeć z głodu. Czy tam jest węgiel? Czy tam jest węgiel? Czy tam jest węgiel? Nie, to tak dziwnie się teksturka złożyła. Dobra, to idziemy i jak dotrzemy do domu, chyba będzie koniec. Nie chcę jeszcze sprawdzać ile czasu, bo ostatnio mam problemy z tą nagrywarką, jeszcze tego nie zdążyłem sprawdzić. O, nasiona. Spoko. Więcej drewna zawsze spoko, lubię. Pyk, tu się posadzi, nie wiem. Tu, bo jest taki mały, wolny teren. No i tak jak było, czyli tu. Okej. Uwaga, sprawdzam ile czasu. czternaście minut. To tak idealnie właśnie na odcinek. Se spalę to. Spalę. Podpiekę i będę miał co jeść, przynajmniej na pewien moment. E, jabłko... Jabłko też coś mnie tam zasili. Też będzie spoko. Ale dobra. Jak się przepali, kończymy. Czyli wbiłem pierwszy level. Wow! Super. Okej. Sadzonka, sadzonka, sadzonka. Dobra. Yy, tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.